W nocy grzybów się nie zbiera. Pewnie dlatego, że nocą świat jest brzydki. Trawa jest czarna, a rosa paskudna. W nocy zresztą grzyba się nie znajdzie. Noc to czas dla dzikich zwierząt, a my w nocy powinniśmy zwyczajnie spać. Pamiętając o tych wszystkich dobrych grzybowych radach, w życiu nie wpadłbym na pomysł, żeby wyjść w nocy i szukać grzybów. Myślę, że nie wpadłbym na niego, nawet gdybym miał gdzieś swoje miejsca i wiedział, że grzyby się tam znajdują. W nocy jest ciemno, zimno i przyjemnie. Także, moi drodzy, jak mówiłem, w nocy grzybów się nie... A gdzie ty się chowasz, maluchu? No już nie taki maluch. Się nie zbiera.